Siema wszystkim, witam w moim kolejnym poradniku. Tym razem pokażę wam, jak wgrać gotowe tło y, na kanał na YouTube. Y, więc tak, y, jak chcemy wgrać gotowe tło, można też oczywiście zrobić tło, ale to może kiedyś zrobię poradnik, jak to tam się robi. Tak, jak chcemy gotowe tło, wchodzimy sobie tutaj na taką stronkę w w w kropka youtube layouts kropka net. Podam wam w opisie oczywiście tą stronę. No i tak, tutaj mamy właśnie gotowe takie projekty tych, yy, no tła na YouTube. Więc tak, tutaj możemy sobie na, nacelować i tutaj nam wyskoczą różne y, kategorie. I tutaj car, car layouts i takie tam. No to ja sobie załóżmy wezmę, wezmę dark. No i tutaj mamy różne takie. Więc tak, załóżmy, nie wiem, spodobało mi się, załóżmy to. Klikam tutaj na to. I tutaj przechodzę trochę do dołu. Jest download. Klikamy w to. I nam się teraz tutaj wyczytuje właśnie coś takiego. Więc teraz sobie możemy to przerzucić na ekran, jak tam chcemy. No i dobra, już nam ta stronka w ogóle niepotrzebna jest. Zaraz wchodzimy, na, zalogujemy się na nasze konto na YouTube. Tutaj w prawym górnym rogu tutaj klikamy na tę strzałeczkę. Yy, pierwszą zakładkę mój kanał. I tutaj ustawienia kanału tu. No i tak, yy, tutaj ja już mam tło ustawione takie, ale dobra, usunę je. No i teraz tak, yy, klikamy wybierz plik. I tutaj przywijamy i tutaj mamy to całe nasze tło. Klikamy otwórz. I teraz nam się to wyczytuje, przesyła. To chwilkę potrwa. Dobra, przesłało się i teraz się wyczyta. I tak mniej więcej będzie wyglądać to. No i co tutaj więcej? Pis, po w prawym górnym, no po prawej stronie trochę u góry klikamy zmiany gotowe. No i teraz nam się to zapisało. I tak oto teraz wygląda nasz kanał. Ogólnie fajna jest bardzo ta stronka z tym. No i co, no to już wszystko raczej. No i komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że się poradnik podobał. No i siema.